Subiektywnie o fantastyce i kulturze zaprasza. Recenzja książki Jakuba Ćwieka, Drelich. Nim braknie tchu. Bohater poprzedniego tomu, Marek Drelich, dał się poznać jako osoba dość nietuzinkowa, z bogatą przeszłością i niepewną przyszłością. To złodziej, który miał iść już na zawodową emeryturę, jednak jakoś tak się złożyło, że na horyzoncie wyszedł ten ostatni skok. Żeby tego było mało, pojawiają się jeszcze problemy rodzinne, które zdeterminują, co Drelich będzie musiał zrobić. Po drugiej stronie układanki stoi Kamas i jego rodzina. Niefortunnie dla swoich ludzi, sekta planuje wykorzystać kogoś, kto może przynieść im nie lada problemy. Powieść jest napisana z dużą dbałością o szczegóły. Sceny są przemyślane i dopracowane. Lektura momentami fundowała ciarki na plecach i jednocześnie wciągała coraz mocniej. Przedstawiona historia jest intrygująca i kipi od gęstej atmosfery. Rozwijanie kolejnych wątków oraz prowadzenie głównych torów fabuły idzie na bardzo wyrównanym poziomie. Są tu elementy zarówno powieści obyczajowej, jak i sensacyjnej wymieszanej z kryminałem. Autor zgotował porządny i dobrze skomponowany miks. Bohaterowie są zróżnicowani, nie jest to archetypiczna kalka powielona pod zmienionymi imionami. Każdy ma swoje motywy i unikatowe cechy dodające postaci autentyczności. Jakub Ćwiek ma bardzo dobry styl pisarski, wyrobiony przez lata. Być może to efekt podejmowanej tematyki, ale obecnie powieści Ćwieka są cięższe, mroczniejsze niż jeszcze dziesięć lat temu. W kwestii jakości tekstu nie można powiedzieć złego słowa. Raz, że Ćwiek to doświadczony pisarz i krytyk. Dwa, że nad całością pracy redakcyjnej czuwał solidny zespół. Ilustracja na okładce jest bardzo przyjemna dla oka. Pozornie wygląda dość ubogo kolorystycznie, ale to właśnie podkreśla jej komiksowość i dynamikę. Co mogę powiedzieć ogólnie o powieści Drelich, nim braknie tchu? Jest to dobry kawał literatury i tytuł, po który warto sięgnąć. Subiektywnie polecam.